Ale ciemno, dzień dobry. Dzień dobry kochani, witam was serdecznie. Już was tutaj rozjaśniam. Ale jest aż tak ciemno. Tu, tu. Uuu, ciemno i pikseloza pewnie. Dzień dobry kochani, witam was serdecznie. Ja tyle co weszłam do domu. Byłam u Ewy w Manchesterze. Wczoraj pojechałam, dzisiaj wróciłam. Czekajcie, o. Nie brałam aparatu ze sobą, bo chciałam ponagrywać jakieś Instagramy, jakieś tam TikToki. Także wrzuciłam i Ewa też nagrywała vlogmasa, więc jakaś tam przebitka pewnie z moją osobą też się pojawi. Zaplanowane miałyśmy shopping, w ogóle, wiecie, kasa, kasa poleci, a <laughs> pokażę wam, co kupiłam. Jeszcze widzę, że był listonosz, przyniósł mi jedną paczkę i tutaj mam kolę kupioną w pociągu, bardzo prestiżową. Dostałam od Ewy klapki, chciałam sobie kupić. Nawet jak byliśmy właśnie w outlecie, to mówię, o klapki. Ewa mówi, o nie kupuj, bo mam dla ciebie. <laughs> Także dostałam klapki. Dostałam też świeczkę z Janki. Kiedyś, kiedyś dawno temu już ją miałam. Bardzo ładnie, tak delikatnie. Pachnie, taka bardzo bezpieczna. Taka trochę świeża. I uważam, że ogólnie kupowanie świeczek na przykład też w neutralnych kolorach jest dobrym pomysłem. I mam też tutaj trochę darów losu, które tam w międzyczasie będę sobie testować. A my byłyśmy w Trafford, to jest takie bardzo duże centrum handlowe, ale w sumie chciałam zobaczyć za konkretnym kształtem okularów, których nie widziałam. Chciałam kupić pasek, którego nie było. I odwiedzić jeden sklep, którego jednak tam nie było też w Trafford, więc po prostu pojechałyśmy do tego outletu. No i tam kupiłam <laughs> parę rzeczy gdzieś, czekajcie, o, na prezenty, więc tego tutaj wyciągać, pokazywać nie będę, bo to i tak nie dla mnie. A w outlecie kupiłam, poszliśmy do Lindta i kupiłam czekoladę, gdzie 4 kostki zjadłam w pociągu, pistacjowa z Lindta, pyszna. Lindt ogólnie to jest moja ukochana czekolada, a te czerwone, ich oryginalne czekoladki to są moje numer 1, 2 i 3, kocham je najbardziej. Później są kasztanki i później są tiki-taki i michaszki. No i później z Persji. To są moje ulubione czekolady. I kupiłam <laughs> też, bo nie widziałam tego nigdy, taka ala Nutella z Lindta, więc po to pojechałam. <laughs> Śmieję się, no pojechałam głównie spędzić czas z Ewą, spotkać się, pogadać. Poszliśmy też na bardzo dobry obiad właśnie w tym outlecie.
MacArthur chyba to jest taka sieć outletów. Bardzo fajny kors, super wyposażony. Torebki naprawdę za pół ceny. Portfeliki, jakaś biżuteria, no jakieś takie odpady modowe, też bym tak powiedziała, bo to raczej tam nie było nic ciekawego jakby dla mnie. Ale Ewa sobie jedną fajną taką pierdołkę kupiła. W korsie tam pewnie pokazywała. Na vlogu czy pokażę. A poszliśmy właśnie na pyszne jedzenie. Nie pamiętam teraz nazwy knajpy, ale to jest właśnie libańska restauracja i my kiedyś byliśmy w Bath. W Bath też byliśmy w tej knajpie i było przepyszne jedzenie, także super. No i mówię, tu mam takie dary losu do rozpakowania. A tutaj z boku mam coś, co też tak naprawdę zamówiłam jakby przez Ewę, już wam pokażę, co to jest. Bo jak teraz w ostatnim czasie, w ogóle ostatniego vloga jak edytowałam, to wtedy przez półtora dnia bolała mnie głowa i po prostu widać było, że byłam taka jakaś niedociumrana na tym filmie, taka jakaś taka w ogóle chyba aż na co dzień aż taka bardzo nie jestem, więc jak to edytowałam, to mówię, nie wiem, czy to wrzucać, ale mówię, no czasem człowiek tak się czuje, tak wygląda, tak się zachowuje. No w ogóle to pojechałam w moim pierścionku, to jest pierścionek, który sobie kupiłam na 5. rocznicę ślubu w Whitby, jak byliśmy na wyjeździe. No i moja obrączka, także dziwnie tak było mieć coś na palcach, ale to w tym momencie, jak to mówię i odpukuję, to pewnie zaczyna mi się robić znowu problem z rękami, ale mówię, mam na tyle jakby dobrej kondycji dłonie, bo ta moja egzema teraz jest naprawdę taka, wiecie, uciszona, więc stwierdziłam, że a gdzieś ja sobie założę, jak to mówię, założę męża i pierścionek rocznicowy. Ten kamień się nazywa Whitby Jet. Można poczytać, jak ktoś jest ciekawy. Także tak sobie założyłam. Ale właśnie wracając do tego, co mam tutaj, jest tak ciemno, tak szaro. Ja też bez makijażu, bez niczego, po prostu umyłam się rano i mówię, jest ok. Ale co chcę powiedzieć, że widziałam właśnie, Ewa pokazywała na Instagramie, na story parownicę, to się mówi, no takie żelazko na parę do prasowania i właśnie mówiła, że ma, dobrze to mówię? Że kupiła w Polsce, czy ma tutaj to drugie, ale że ma właśnie z Tefala. I to konkretne, którego ona używała, już jakby nie było dostępne, ale steamer. Ale mówi, że ogólnie Tefal, więc po prostu kupiłam z Tefala. Na stronie Karysa był za 49,90 z darmową wysyłką. Zamówiłam to w niedzielę, dzisiaj jest wtorek, po południu już jest u mnie, czy w sobotę zamówiłam, no z dnia na dzień po prostu się można powiedzieć, że to przyszło. A te same na eBayu były dychę droższe, jeszcze plus wysyłka, także najlepiej sprawdzić sobie zawsze jakąś rzecz, jak mówię, w Google wyszukiwarkę dać opcję zakupy i zobaczyć, gdzie jest najtaniej. Więc kupiłam sobie też ten steamer, bo właśnie ostatnio tam pokupowałam kilka takich rzeczy, które bym się bała prasować, więc myślę, że to... Dobra, nie otwieram, bo to się stresuje. Więc kupiłam, bo Ciekawa byłam, a też bardzo dużo z Was mi polecało właśnie, jak się pytałam o te materiały, o te marki, na przykład taka marka, która bardzo często się polecała i też właśnie mówiłam o tym Ewie i ona też mówiła, że też właśnie dziewczyny jej polecały, Wasala na przykład, że dobrze mówię? Chyba tak, że to jest właśnie polska marka, jakościowo bardzo dobra i że dużo osób poleca, że dziewczyny kupują i noszą i polecają właśnie. Więc jak będę w Polsce następnym razem, to też chętnie tam się jakby przejdę, bo to jest chyba w Warszawie na Mokotowskiej, jakoś tak mi się wydaje. Także tutaj ta parownica, mówię, za chwilę ją rozpakuję, ale na razie mam ochotę sobie zrobić kawę, bo myślałam, że na stacji jest jakaś kawiarnia, ale nie było. W pociągu była taka kawa, że ja to lubię ze Starbucksa kawę, no co powiem, co poradzę, a że nie było dostępu, no to mówię, tak bez kawy, myślałam, że to właśnie do pociągu kupię takie wiadro, ale co jeszcze, coś mi się tu robi chyba, ale co jeszcze ostatnio właśnie zauważyłam, że czy ktoś tutaj z Was może właśnie pracuje w Starbucksie i wie, albo pracuje ogólnie w kawiarniach, w takich coffee shopach i coś może powiedzieć. Ostatnio było tak, że tą samą kawę kupowałam w trzech różnych miejscach i były trzy różne ceny. Na drive-thru było 5,70, w centrum przy katedrze 4,70, a na stacji kolejowej piątkę. No, rozumiem, że czy na stacjach są droższe, w takich miejscach właśnie typu stacje, nie wiem, może stacje benzynowe i na przykład jeszcze, nie wiem, porty lotnicze, ale właśnie funt różnicy był na tej kawie i tak właśnie mówię, 5,70, mówię, za kawę. I nawet będąc w centrum właśnie pytałam się dziewczyny, jak mi robiła kawę, czy jak jest to mleko, które biorę i tą dodatkową śmietanę, czy przez to cena może być wyższa. A ona mówi, że nie, nie, że to jest ta sama cena i faktycznie jakoś tak właśnie to przyuważyłam, więc następnym razem będę w tym miejscu właśnie na drive-thru, to przyuważę i zapytam się, wiecie, to jest funt różnicy, ale czasem jest taki tydzień, że tych kaw się nie kupuje, a czasem kilka razy i tak wiecie, grosz do grosza i właśnie tak mówię, kurde, funt różnicy. Wiem, zagwozdka dnia, ale właśnie tak mówię, dlaczego tak jest? Ale tyle, także idę sobie zrobić kawę, rozpakuję te rzeczy. Ogólnie tak fajnie podróż minęła. 3 godziny 20 miałam pociąg bez przesiadki. Fajny, wygodny, komfortowy. Jadę też w sumie za kilka dni do Londynu. Też właśnie ci kupiłam bilet, więc mam nadzieję, że wszystko pójdzie, wiecie, tak jaki mamy plan właśnie na dzień w Londynie, bo ja mam jakieś takie głupie przeczucia, że znowu Borys może powiedzieć, że będą jakieś obostrzenia, że będą lockdowny i w ogóle, więc chcę wydusić teraz <laughs> ile mogę, w razie gdyby później była powtórka z rozrywki, bo wszystko idzie W tym kierunku. Dzień dobry, kochani, dzień następny. Jest tak wietrznie. Ja tyle co wróciłam do domu, wróciłam z pracy. Tofi, już to wyrzuciłam, tam już nic nie ma. Tyle co wróciłam z pracy. Byłam jeszcze na takich małych zakupach. Dokupiłam bananów, bo banany u nas jak woda. Mandarynki, bo mandarynki wieczorem jako przekąska wchodzą teraz. I kupiłam coś, co to mówię, to jest typowy produkt dla leniwców, ale ja osobiście absolutnie nie znoszę, czekajcie, łyczek. Nie znoszę gotować ryżu. Taki ryż na sypko, żeby gotować. Jakoś to trochę przewyższa moje umiejętności, a ryż taki w woreczku, no to ugotuję, wiadomo. Ale to jednak trzeba poczekać, żeby się woda zagotowała i w ogóle, więc mój poziom lenistwa jest tak duży, że kiedyś pomyślałam, no przecież jest taki gotowy ryż w torebkach. I to jest taki ryż już ugotowany, który się daje do mikrofalówki na, wiecie na ile? Na 2 minuty albo na 3 minuty na patelnię, żeby go właśnie tak podsmażyć. I ja te ryże bardzo lubię, to są moje ulubione. Ten kokosowy sztos i wzięłam tutaj dla chłopaków kokos, chili i trawa cytrynowa. Ponieważ wczoraj zamówiłam nam Indian Gurkha Lunch. Są w Peterborough dwie górki. To nie ta z centrum, co jest też na Broadway, na tej samej ulicy, co ja pracuję, tylko na Hampton. I tam właśnie był Andrzej odebrać, bo odbieracie jest po 20% zniżki w wybrane dni, więc zamówiliśmy wegetariańską kormę dwa razy, goat curry, chana masala, czyli taka jakby soczewica, nie soczewica, ciecierzyca jakby w takim sosie i okra też w takim specjalnym sosie. I właśnie ta okra i chana masala, czyli właśnie ciecierzyca jest w przystawkach, ale można wejść, można zamówić jak, chciałam powiedzieć like a main, jak danie główne. I ogólnie opłaca się, uważam też właśnie na pewno zamawiać, bo są naprawdę bardzo duże porcje, jest na maksa wypchany pojemnik i to jedzenie jest pyszne i tego jedzenia zawsze jest na 2 dni. Dlatego po prostu dokupiłam ryżu i wzięłam tak jeszcze, myślałam, żeby było w razie coś więcej, gdyby tam Andrzej stwierdził, że jest jeszcze głodny. I wzięłam też w Tesco taki butter chicken, nie wzięłam tylko, że on jest z ryżem, ale to się nie zmarnuje. I wzięłam jeszcze, bo tego nie jedliśmy, onion bhaji. Tak można powiedzieć, że jak nasze placki ziemniaczane, tylko te są właśnie z cebulką. Także to daję po prostu do piekarnika na 12 minut, więc dzisiaj Indian ciąg dalszy.
Będzie jedzone, bo tam właśnie znowu trzeba zrobić listę na zakupy, jechać na zakupy. Więc po prostu Andrzej wróci z pracy, to go wyślę. Ja znowu usta po prostu jak tarka, czy wy to widzicie? Masakra, tak sobie usta, bo zmieniłam właśnie wczoraj nakładki na nowe. Papier ścierny. Zmieniłam nakładki na nowe. I od razu wtedy mam o wiele bardziej suche usta, a też sobie posmarowałam usta, porobiłam sobie swatche nowych pomadek i zaraz po prostu ściągnięcie, masakra. Ale też teraz właśnie do pracy mycie nie maluję się, po prostu suchy szampon wleciał, umyłam tylko późno, nałożyłam pielęgnację, bo mówię tak wieje, rano wiało, wiatr, deszcz, po prostu zawierucha, a ja i tak maseczka, szalik, więc zaraz cała obparowana, ludzi w autobusie z rana pełno, więc no mówię, nie maluję się, po prostu nie chciało mi się, tylko sobie gdzieś tam brwi przyczesałam, chociaż już też takie widzę rozczapiżone. I ja teraz właśnie sobie chcę zjeść, bo jeszcze mam chwilę. O, lubię chodzić rano do pracy, bo też fajnie mi tak szybko dzień leci, produktywnie. Ja najbardziej właśnie lubię z rana pewne rzeczy pozałatwiać, poogarniać. Jutro miałam iść do pracy, ale nie idę, bo musiałam właśnie klientkę przełożyć, bo tam właśnie prosiła. Ale w sumie to nawet mi na rękę, bo mam bardzo dużo pracy online do robienia, z tego względu, że tak naprawdę byłam 2 dni u Ewy, no dzisiaj byłam rano w pracy, więc automatycznie 2,5 dnia mi odpadły z siedzenia przy komputerze, tak naprawdę codziennie gdzieś tam trochę siedzę, trochę dłubię. I dzisiaj właśnie otwarłam rano maila od klientki i pyta się właśnie o analizę, czy tam wysłałam i w ogóle, i tak zakręciłam się i nie wysłałam o terminie. Ekstremalnie rzadko mi się to zdarza. To myślę, że na palcach u jednej ręki bym policzyła, gdzie się obsunęłam z terminem, albo gdzie, bo problem jest taki właśnie z tą analizą konkretną, że wpisałam złą datę dostania zdjęć. Po prostu zrobiłam, że tak powiem, literówkę. Mówi się cyfrówkę? Chyba nie. Po prostu napisałam złą datę i myślałam, że mam jeszcze czas. I ja w pewnym momencie jak patrzę, mówię na maila i no faktycznie sprawdzałam, mówię nie wysłane, więc to jest taka rzecz, która mnie bardzo zestresuje, jest mi głupio, czuję się w momencie zrazu nieprofesjonalnie, ale od razu jakby wyciągam z tego lekcję, napisałam tam z przeprosinami, że ja inaczej już tą analizę zaczęłam robić, ale jeszcze po prostu jej nie skończyłam, więc napisałam, że najpóźniej do jutra, do końca dnia ją wyślę. Właśnie też stwierdziłam, że nie szukam jak na siłę zapełnienia tego miejsca, bo ja też mam listę rezerwową, ale stwierdziłam, że jednak nie chcę iść do pracy, bo wolę właśnie ten czas poświęcić na to, co mam przy komputerze do zrobienia. Także mówię, rzadko się takie sytuacje zdarzają, ekstremalnie rzadko, bo naprawdę staram się pilnować, ja cały czas no, po prostu pilnuję tego, ale no zdarza się, ekstremalnie rzadko się zdarza, ale No ale wyślę wszystko, mam nadzieję, że będzie wszystko w porządku. I też zaoferowałam pewną formę jakby rekompensaty z mojej strony, ale właśnie czekam na maila, zobaczymy, co mi tam klientka odpisze. Także kochana, jeśli to oglądasz, to przyznaję, mój błąd, moja wina, zła data, ale tak jak mówię, będzie to już wysłane za chwilę. Tak patrzę, co się stało w tym zlewie. Jakby była chruśnięta reszta kawy i zlew nieoczyszczony. Kto mnie zna, to wie, że ja mam świra na punkcie czystego zlewu, albo tego, że jak do kogoś idę i widzę, że ktoś ma taki naprawdę brudny zlew, to od razu myślę, że cała kuchnia jest brudna, więc mam takiego lekkiego świra na punkcie zwracania uwagi na zlewy. Nie wiem, czy ktoś tak ma jeszcze, ale tak to wygląda, więc teraz, jak mówię, rozpakuję, w sensie rozpakuję, rozłożę te rzeczy, zjem sobie, zrobię sobie jeszcze herbatę, mam ochotę właśnie na herbatę z cytryną, pamięć z cytryną, z tym sokiem z cytryny, bo cytryny wcześniej nie robiłam, a ten sok jednak trzeba wypić. No i później do końca dnia już siadam właśnie do komputera i odpisuję, bo raczej teraz w miarę na bieżąco udawało mi się wszystko wysyłać, nie na ostatnią chwilę, a tu jednak się gdzieś jedna zaplątała, także to jest taka rzecz, że od razu się czuję taki głupek, tak nie wiem, nieprofesjonalnie, źle i w ogóle tak na zasadzie, o Jezu, dlaczego do tego dopuściłaś? Ale z drugiej strony raz mi koleżanka powiedziała, nie jesteś kardiochirurgiem i takie rzeczy, błędy się zdarzają, nikomu krzywdy tym nie robisz, jak przysłowiowy kardiochirurg, ale to jednak, no ja jestem firmą sama w sobie i jeśli coś, wiecie, coś idzie po mojej myśli, czy takie błędy się zdarzają, to po prostu no gdzieś jakby tak siedzi we mnie, ale najwięcej właśnie lekcji wynoszę z tego, jak coś mi nie wyjdzie, czy gdzieś się potknę, czy ktoś da mi taki feedback na zasadzie nie podobało mi się to, czy tamto, czy mogłabyś tak, czy inaczej, czy właśnie tak konstruktywnie, bo z tego się właśnie wynosi najwięcej. Najwięcej się uczy człowiek na nie mówię, że na błędach, tylko to są doświadczenia, które się zbiera i dzięki czemu się buduje jeszcze lepsze usługi, jeszcze lepsze serwisy, bo ja tak naprawdę najwięcej lekcji wyniosłam z tych sytuacji, które dla mnie były najbardziej stresowe. Może to nie było dla mnie jakieś takie ekstremalnie stresowe, czy na zasadzie Matko Boska, bo mam o wiele na co dzień innych jakby prywatnie cięższych rzeczy, które muszę przerabiać, którymi się staram nie stresować, ale jednak to jest taka rzecz, że mogłam tego uniknąć, gdybyś sprawdziła to na pewno 3 razy, albo momentami robiła kilku rzeczy na raz, bo czasem jest tak, że o tutaj coś robię, ktoś coś pisze, otworzę, później, no wiecie, człowiek chce wszystko na raz każdemu dogodzić jak najszybciej, jak najlepiej, a czasem jest jak jest, więc uważam, że No już teraz wyniosłam z tego lekcję i będzie na przyszłość już tylko lepiej. A czasem parę razy właśnie powiedziałam, że jak może dosłownie ja na palcach u jednej ręki bym policzyła, ile razy mi się zdarzyło, także nie wysłałam na czas albo coś, ale to przeważnie na przykład, bo faktycznie coś prywatnie powiedzmy się tak działo, że no nie byłam w stanie, nie miałam jak, czy możliwości, czasu, czy głowy i po prostu pisałam do klientek, że przepraszam, że będzie obsuwa albo że coś takiego, także życie. Życie, życie, życie jest nowelą, jak to śpiewają w Klanie. Także z mojej strony to wszystko. A jutro, jak powiedziałam, mam dzień wolny, mam dzień przy komputerze, ale też jutro chcę właśnie się w miarę gdzieś tam ogarnąć, bo te włosy już moje wymagają umycia i chcę nagrać ten filmik o aparacie na zęby. Muszę też ogólnie do swojego dentysty napisać, bo chyba za miesiąc kończą mi się następne nakładki, a to leczenie jeszcze trochę będzie trwało, także z mojej strony to wszystko. Tak jak to mówią, catch up z ostatnich 2 dni, jak nie przy stole, to przy zlewie. No i muszę ten zlew umyć, bo naprawdę staram się, żeby mnie nie irytował tak bardzo, jakby mógł mnie irytować, także myję je, siadam do komputera, a Wam życzę miłego dnia. Widzimy się w pojutrze w kolejnym filmiku, także proszę Was o kciuki do góry, bo w dół teraz nawet jak dacie, to i tak nie widać, bo <laughs> YouTube jakiś czas temu wprowadził taką opcję, że nie widać kciuków w dół. I zastanawiam się, po pierwsze, okej, ale to w sumie dziwne, ale w sumie z drugiej strony po co, ale okej, ale rozumiem, nie rozumiem, dziwna sprawa. Także jak macie ochotę zostawić kciukę, to tylko tego do góry ja widzę, ja nie widzę tych w dół. Także to nie jest tak, że tylko wy nie widzicie, a twórca to widzi. Nie. Tego nie widać. Może... Nie, bo dacie w dół, to i tak chyba tylko wy widzicie, nie widzicie ilości, która jest dodana. Nieważne. W każdym razie kciuk do góry, widzimy się w kolejnym filmiku. Także buziaki, trzymajcie się ciepło. Pa, pa.